Jezus w dzisiejszej Ewangelii według świętego Mateusza daje nam pewne polecenie, żebyśmy szli i głosili bliskość Królestwa Bożego. Sceneria, która jest za mną, to bloki, w których mieszkają ludzie. I tak jak Jezus mówi w Ewangelii, na pewno też jest tam wiele ludzi chorych, ludzi cierpiących, ludzi mających różne dolegliwości. Na pewno też borykają się z różnymi atakami złego ducha. Może nie mają też pokoju. Więc pragniemy zastanawiać się, jak do tych ludzi iść, którzy często są tak mocno zatomizowani, jacyś porozdzielani między sobą. Jezus podpowiada natarczywie, że mamy do nich iść. Czasem oni sami już do nas nie przyjdą. Jak to zrobić? Przede wszystkim Pan Jezus mówi, żebyśmy wędrowali, a więc szli, zdobyli w sobie taką odwagę, aby jednak próbować do tych ludzi docierać. Zastanawiamy się, jak to czynić, jak ewangelizować. Oczywiście kolenda, wizyta duszpasterska jest taką okazją, ale wiemy, że to wszystko jest już za mało. Niektóre domy są zamknięte z racji różnych pracy, zainteresowań innych, czy może upatrywania, że materia nas zbawi. Pan Jezus dzisiaj natarczywie mówi: wy idźcie do tych domów. Wpatrujcie się też w wzór Matki Bożej. Mamy też ją tutaj w figurze, tą pierwszą zasłuchaną w Słowo Boże. Tę, która szła do świętej Elżbiety, aby pomagać. I w to wspomnienie apostoła, świętego Barnaby, pragniemy, może w to jedno słowo, jakoś się wsłuchać, spróbować je przełożyć na nasze czynniki pierwsze, tak jak dzisiaj słyszymy to w Ewangelii. I tym ludziom, którzy często bardzo mocno cierpią, nie wiedząc, co jest dobre, co jest złe, jednak próbować do nich iść, próbować głosić im Królestwo Boże, że ono się zbliżyło, że jeżeli przyjmą Pana Jezusa, wtedy poprzez integrację różnorakich swoich trudności, problemów, cierpieć będą może również dużo, ale to cierpienie będzie gdzieś ukierunkowane na tego, który za nas na krzyżu umarł. Więc dzisiaj jeszcze raz powtarzam, Jezus mówi do nas wszystkich: idźcie, idźcie, głoście Królestwo Boże, uzdrawiajcie chorych, wypędzajcie złe duchy, wskrzeszajcie umarłych, bo bardzo dużo jest tych ludzi, którzy na różny sposób też są umarli bez Pana Jezusa, bez rozgrzeszenia, bez Komunii Świętej, bez sakramentów. Jezus mówi dzisiaj do nas wszystkich, kimkolwiek byśmy nie byli, idźcie do ludzi cierpiących.